Cześć, jestem Iwona i witam Was na kanale MamyBudżet. Dzisiaj przyszłam do Was z filmikiem z podsumowaniem pierwszego tygodnia października. Mam nadzieję, że Wam lepiej poszedł ten pierwszy tydzień, bo u mnie się dużo działo. A tutaj mam pieniążki i Wam zaraz powiem, co tu się zadziało, żebyście wiedzieli, skąd te pieniążki mam. Te pieniążki mam dokładnie, może tak, może powiem, ile mam. 80 zł. I teraz Wam tłumaczę, skąd te 80 zł jest najpierw. Słuchajcie, moi drodzy. I w tym miesiącu tutaj miałam zaplanowane na dzieci 200 zł płatność przez internet, ale okazało się, że finalnie do zapłaty było 117,70, więc dlatego tu jest te 80 zł. I muszę się zastanowić, gdzie te 80 zł sobie dołożyć, no bo to jest z tego oczywiście budżetu 6000. Tu mam 80, tutaj jest 80 i tam widzicie 2,30. Te 2,30, wiecie co, jak wypłacałam po prostu całą kwotę 200, 300 zł, bo już za prąd też mi przyszło 30 czy 17 do zapłaty, więc sobie to wszystko tam zliczyłam. Z banku tam odjęłam, tutaj z tej puli odjęłam sobie złotóweczkę, jest to wszystko zapisane, więc spokojnie będę to Wam mówić na bieżąco, że to jest po prostu ujęte, żeby była po prostu pełna kwota, więc wypłaciłam sobie 300 zł, odłożyłam sobie tą powiedzmy nadwyżkę prądu do prądu, a tutaj te 80 zł z, no tak naprawdę to jest z przedszkola. Z przedszkola, bo dziecko po prostu było chore, więc nie płaciliśmy całej kwoty. I tak już tu była te 200 zł, tutaj już tam część już było po prostu nadpłacona. Ja już wiedziałam, że tam jest jeszcze więcej nadpłacone z zeszłego miesiąca, więc w tym miesiącu zostało nam do zapłaty tylko 117 zł 70 groszy i dlatego mam tutaj 80 zł do dyspozycji. Cały czas myślę, gdzie je umieścić. Tak naprawdę mogłabym je w oszczędności, ale cały czas myślę, czy to jest dobry pomysł, czy nie lepiej jednak gdzieś umieścić te koszty zmienne na ten moment albo w zdrowie. Na razie ich nigdzie nie wkładam, zastanowię się, włożę je po prostu w kopertę z oszczędnościami na wyzwania, ale nie wiem, czy one trafią na wyzwania. Dobra, to bo już się rozgadałam, a tego <laughs> tak długo to nie miała trwać. No dobra, to tylko chciałam tu wyjaśnić, dlaczego tu jest te 80 zł. Tu już sobie zaznaczyłam, tu sobie zasłaniam, bo to jest niepotrzebne. W miesiącu, miesiąc październik, odwracamy. I teraz tak, po kolei będziemy sobie wpisywać, a na końcu będziemy sobie wyciągać chyba oszczędności. I tak, na jedzenie wydaliśmy w tym tygodniu 385 zł i 7 groszy złotych. Na paliwo zostało wydane 100 zł. Dobra, na dom zostało wydane 29 zł i 90 groszy. Na modę całe 50 zł. Więc tu już jest pusto. Na urodę nic. Na dzieci jeszcze nic, bo jeszcze nie opłacałam tego wszystkiego, bo dzieci były chore. Na poduszkę finansową wyciągałam, bo musiałam jechać pilnie taksówką. I tutaj było wydane 29 zł. I teraz tak, tutaj z poduszki, nie z poduszki, tylko z banku, właśnie tak jak mówiłam. Czekajcie, sobie tu policzę. No i tak, wszystko się zgadza, tyle zostało wydane. Ale wiecie co, ja tak sobie cały czas myślę, jak tutaj zapisać. Z tego względu, że tu część to poszło 200 zł z tych oszczędności, więc to nie wiem, czy do końca jest to sens to tu wpisywać z oszczędności. Może ja to sobie po prostu w kółeczko zrobię i odejmę te 200 zł, bo przecież to nie jest z tego budżetu, tylko jak gdyby z zeszłego miesiąca, z oszczędności. Więc ja sobie chyba tak to napiszę, że w tym tygodniu wydaliśmy 997 zł plus i 64 grosze i tak chyba będzie lepiej, bo tu jest zaznaczone, że to jest z oszczędności poszło 200 zł. A ja może sobie napiszę tylko o tak i że to jest plus. <laughs> Plus to. Dobra, no to tyle mamy jak gdyby z oszczędności. Tyle zostało wydane w tym tygodniu. 997 zł i 64 grosze. Dużo, no naprawdę dużo. Ale wiecie co? Teraz powyciągajmy sobie troszkę tych oszczędności. Dzisiaj trochę ten film chaotyczny taki jest. Przepraszam, ale coś mam ostatnio gorszy okres. I teraz tak.
Tutaj wyciągniemy sobie, nie wyciągniemy jakoś, wiecie co, nie wiadomo ile, bo ja po prostu naprawdę się w tym miesiącu martwię o te nasze finanse i nie chcę jak gdyby naszarpywać naszego budżetu. Jak zostanie, to takie, to będziemy wyciągać kiedy? Na koniec miesiąca. I to będzie ok. I w tym i tak zrobimy. Tu włożymy dwie dyszki. Czekajcie, ja sobie będę liczyć i sobie tu zapiszę, żeby mi się to wszystko zgadzało. Żebym nie przekombinowała. I teraz tak. Tu mam 20 zł. Tu jest 30. I tutaj mam 4 zł plus 4. I tutaj powinno być bodajże 90 groszy z kawałkiem. 70, 83 i 83 grosze. Dobra. 3. I teraz ja sobie tutaj zapiszę, żebym ja to wiedziałam. I teraz tak, minus 34 oszczędności. I teraz tak, tutaj mam zapisane, ok. Tu mi się przynajmniej nie będą te drobne, że tak powiem brzydko, walać. Teraz tak. W paliwie nic nie wyciągamy. W domu to mogę aż 10 groszy, bo chcę, żeby te dwie dyszki tu jeszcze <laughs> zostały. Ale oszczędności co? No mówiłam, że tak będzie tutaj, tak wiecie, czasami kiepsko. Ja sobie też to zapiszę, bo później będę szukać tych 10 groszy. To zapiszę, tu jest po prostu 20 zł. Myślę, że będę pamiętać, że to poszło w oszczędności. W modzie nic nie wyciągamy, w urodzie nic nie wyciągamy, w dzieciach zupełnie nic nie wyciągamy. Tutaj wyciągamy tylko złotówkę plus 1.
Mogłam tam też, nie? Bo tu zapisałam. Dobrze, ja sobie tam to później poprawię. Bo jak już wszędzie poprawiam, zobaczcie, co ja dzisiaj robię. Czy to ktoś widzi? <laughs> Nie, na pewno nie widzicie, ja wszystko tu krzywo dzisiaj mam, a i tam. Dobra, już poprawiam, przepraszam, dzisiaj jestem taka chaotyczna. Krzywo, w ogóle nie patrzę, co wy widzicie. Dobra. Tu z tego segregatorka. I tutaj sobie wyciągamy jeszcze z tego. I z tego tylko wyciągniemy 6 zł z 1 listopada. Ja sobie to zapiszę, bo znając moją sklerozę i obecny stan nerwowy, a bardziej pamięciowy, to na pewno zapomnę. A tak się zorientuję, że podacie. Że to na pewno było wyciągane w tym celu. I dodać 6 zł, dodać 6. I jak oczywiście tu zostanie, będziemy wyciągać na koniec miesiąca. Ze zdrowia też sobie wyciągnę, ale tylko tą końcówkę, nie tą dyszkę, ta dyszkę to wiecie. Niech ona sobie tu leży spokojnie. Bo tak naprawdę, wiecie co, długo no to myślałam, czy te 80 zł nie włożyć czasem w zdrowie. I tak cały czas walczę, czy włożyć na to zdrowie, czy włożyć na co? Czy włożyć w to jedzenie. I 3,16. I tu wtedy jest 10 zł. Tu dobrze jest. 3, 16. Tak jakieś mam ostatnio rozkminy dziwne. <laughs> Mam nadzieję, że u Was lepiej, bo naprawdę u mnie to się ostatnio tyle dzieje, że ja nie, może nie wiem, co się dzieje, ale naprawdę dużo w każdym razie. W dentyście w pięknym uśmiechu. Nic nie wyciągamy z prezentów, nic nie wyciągamy ze szkoły, nie wyciągamy tej czwórki. Tutaj widzicie, tak jak mówiłam, odłożyłam te pieniążki, co zostały z tego miesiąca z prądu. No już tutaj na pewno nic. Dobrze, czyli w tym miesiącu udało, w tym tygodniu udało się oszczędzić No co, z tego wszystkiego udało się oszczędzić 45 zł i 9 groszy. I tak sobie tu zapiszemy. 45 zł i 9 groszy. Super, ja jestem zadowolona, bo to naprawdę szczyt moich możliwości na ten moment. Dobra, chociaż sobie troszkę ozdobimy, bo ja tak bazgrze, że aż mi wstyd, wiecie. Taki mam brzydki charakter pisma, więc chociaż to sobie troszkę ozdobmy. Troszkę będzie to lepiej już wyglądać. O, herbatka. Jak najbardziej. Nawet sobie właśnie teraz piję. Te listki mi nie lubią. <laughs> Czy co? Nie lubią mnie one. Takie mi sprawiają problemy z przyklejania. To jest dlatego, że nie mam paznokci zrobionych i dlatego. A ja nie mogę mieć zrobionych paznokci zwyczajnie. Choć bardzo bym chciała. I tu nie chodzi o finanse. <laughs> Akurat. Coś jeszcze jakiegoś kolorowego, bo troszkę tu tak mi się zgasło. Jeszcze gdzieś? Tutaj przed. No właśnie, jeszcze tutaj. Coś tu bym sobie jeszcze dołożyła. Może tego rogalika? Albo gruszka. Gruszka. No dobra. I tak mamy ozdobione. Oczywiście pisaków nie zabrane, bo po co? Już jestem z pisakami. Zróbmy sobie październik na pomarańczowo. Już to od razu lepiej wygląda. <laughs> Naprawdę. Tutaj na różowo. Tak. Oszczędność też sobie zaznaczę. Dobrze, a teraz jak macie ochotę i chęć, podzielcie się, jak Wam poszło w tym pierwszym tygodniu października. Nie chodzi mi o to, czy dużo oszczędziliście, czy mało, tylko po prostu jak Wam minął ten tydzień, czy też mieliście takie problemy jak ja, bo u nas naprawdę tyle się dzieje, że mi się wydaje, jakby już to nie wiadomo ile czasu minęło, ale tak naprawdę ja nawet nie tydzień temu byłam z dziećmi u lekarza, jesteśmy cały czas na pełnych obrotach, u mnie tyle się dzieje, że Mogłabym godzinami opowiadać Wam, ale to nie, ten kanał nie jest o tym. Może kiedyś Wam coś tam wspomnę. Na chwilę obecną <laughs> nie widzę jak gdyby sensu. Mam nadzieję, że u Was, że Wam lepiej poszło, że nie mieliście takich jak u mnie widzicie, takich może nie wpadek, bo to wpadkami nie jest po prostu taki, no takie jest życie, że wszystko jak się wali, to się wali. No, co prawda może się mnie nie wali, ale widzicie, musiałam dołożyć do tego lekarza, tu coś kombinuję, tu coś, a i cały czas, no mówię, coś tak mi ten tydzień nie szedł. Mam nadzieję, że już jutro będzie lepiej. A właśnie zauważyłam, że tu zamiast ósemki to napisałam siódemkę. Dziękuję bardzo za czujność, bo ostatnio jak odkładałam oszczędności, pomyliłam się w wyzwaniu 10 zł, 1000 zł po 10 zł. Widzicie, nawet nie umiem się wysłowić dzisiaj. I źle zapisałam tam w statusie finansowym. Dziękuję bardzo za czujność. No dobrze, chyba kończę, bo dzisiaj coś mi nie idzie, nie mogę skleić zdania poprawnie. Mam nadzieję, że w ogóle coś widzicie, że nie będę nagrywać drugi raz tego samego filmiku, bo widzę, że tutaj coś w ogóle ucieka mi kadr. Dziękuję w takim razie za oglądanie. Zapraszam Was jutro do odkładania tych oszczędności. Jeśli macie jakąś radę, gdzie umieścić te 80 zł, <laughs> to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Każda podpowiedź jest tu na wagę złota. Ja na chwilę obecną odłożę je w kopertę na oszczędności, ale czy ona do końca, czy te 80 zł tam zostaną finalnie na odłożenie, tego nie wiem. Cały czas mnie korci, żeby włożyć je w zdrowie, z drugiej strony jedzenie też by mi się przydało. No nie wiem, sama nie wiem, podpowiedzcie, może wysłucham waszych rad. Co wy byście zrobili na tym miejscu? Oczywiście tak, to są jako oszczędności, ale ciężko je nazwać oszczędnościami, jeśli tak naprawdę te pieniądze na zapłatę za przedszkole były wydane u lekarza, nie? No tak trochę było, więc tak najbardziej by mi to pasowało. Z drugiej strony też byłabym spokojniejsza, że te pieniądze są tam. Z drugiej strony, <laughs> z trzeciej strony ten miesiąc, no trochę się martwię, że 1900 zł jest tylko w jedzeniu. Ja nawet sobie liczyłam, że to wychodzi 61 zł na dzień, wyobrażacie sobie? Więc <laughs> naprawdę mało. I nawet, wiecie co, właśnie Wam nie powiedziałam, teraz mi się to przypomniało, że na ten tydzień od 1 do 7, żeby się zmieścić w tym budżecie, to nie mogę przekroczyć kwoty 420 zł na tydzień. No i się udało. No widzicie, zostało i dlatego te oszczędności tyle tu mogłam sobie włożyć.
Bo nie mogę tej kwoty przekroczyć. Też wiem, że mam niedługo imieniny, niedługo, nie w przyszłym tygodniu, ale jeszcze w tym miesiącu. Więc też bym chciała mieć na tą, wiecie, kawkę dla gości. I tak cały czas, widzicie, myślę, tu kombinuję, coś cuduję, a i nie wiem sama, co mam zrobić. No podpowiedzcie, co by byście zrobili? Okej, bo już dzisiaj naprawdę się rozgaduję, <laughs> nie na temat. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli macie ochotę i chęć, zostawcie komentarz, kciuka do góry. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, bo jak widzicie, u mnie zamieszania, <laughs> co nie miara, tutaj się nie będziecie nudzić. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć, pa!